Coraz częściej słyszy się o błękicie metylenowym, czyli substancji, która przez niektórych wykorzystywana jest jako biohacking mózgu oraz wydolności. I faktycznie w teorii błękit metylenowy wpływa pozytywnie na pracę mitochondriów, produkcję energii komórkowej oraz wydolność. Według niektórych badań jest on y, też silnym antyoksydantem, wpływa również świetnie na pamięć, koncentrację oraz dobry nastrój. Ale uwaga! Błękit metylenowy nie jest suplementem. Jest to substancja chemiczna wykorzystywana w celach medycznych oraz laboratoryjnych. W związku z czym nieodpowiednie stosowanie tej substancji może być wysoko toksyczne, szczególnie w połączeniu z lekami wpływającymi na poziom serotoniny oraz M A O. Nie jest to produkt przebadany pod kątem długotrwałego stosowania na ludziach, dlatego stosowanie go na sobie i eksperymentowanie z nim na własnym organizmie jest po prostu właśnie nierozsądne. Zanim dasz się ponieść internetowym trendom, sprawdzaj źródła, badaj fakty, konsultuj wszystko z lekarzem. Jest to związek chemiczny, który wymaga odpowiedniej wiedzy i ostrożności, a świadomość to najlepszy biohacking. Pozdrawiam.